A do mojego samochodu wsiada już Magdalena Cielecka, aktorka, i Michał Pepol, autor albumu Kora Nieskończoność.
O, bardzo mi miło. Pozdrowienia dla niej. Dzień dobry, cześć.
Wsiadają, dzień dobry, cześć, cześć, wsiadają do mojego samochodu. Powinno zrobić się bardzo muzycznie, bardzo artystycznie, ale to najpierw po zapięciu pasów tak się na pewno zrobi, prawda?
Dzień dobry. Tak jest.
Koledzy zaraz nam ustawią fotele.
Tak, przede wszystkim bezpieczeństwo.
Tak, słuchajcie, Kory nie ma z nami już jakiś czas, ale jej piosenki są i będą żywe. Ja jestem olbrzymim fanem,
Dzień dobry.
Tak?
olbrzymim, olbrzymim fanem Kory.
Jak my.
Jak my, dlatego tak, mam takie poczucie, że tutaj fajnie nam się to wszystko ułoży. I nie powinnam was chyba w związku z tym pytać, dlaczego wybraliście Korę, bo przecież jest mnóstwo dobrych tekstów i dobrych piosenek.
Ty nam powiesz.
<laughs>
<laughs> Dlaczego?
Nie, kto tutaj miał większy wpływ? To zaczęło się od tej twojej historii, prawda?
No zaczęło się ode mnie, tak rzeczywiście.
I wolnego miejsca na płycie.
<laughs> Tak, <laughs> trochę tak.
Bo <laughs> właśnie było trochę wolnego miejsca na winylu,
Była luka, dobre, to nie,
Luka była.
więc od razu pomyślałem o Magdzie, która zawsze miała taką, wyrażała głęboki zachwyt piosenką Jestem kobietą i mówiła, a ty nie moglibyśmy coś zrobić, żebym ja to kiedyś zaśpiewała?
wakat był. Gdzieś coś,
Gdzieś
Gdzieś.
tak.
coś. No i się właśnie, jak się zdarzyła taka okazja, to pomyślałem, że to jest dokładnie ten moment. Pamiętam, że zadzwoniłem do ciebie, akurat byłem niedaleko na Mokotowie i mówię, czy mogę wpaść na chwilę, bo mam pewien pomysł.
Tak.
Magda mówi, tak, jestem w domu, wpadaj.
Tak. I padł na mnie blady strach.
Nie, powiedziałaś, zrobiłeś mi dzień.
Nie, to prawda, ale blady strach też trochę padł, no bo to jednak jest mierzenie się raz, że z legendą, oczywiście, to chyba każdy ma, kto się w ogóle dotyka takiej legendy, ale też w wypadku tego utworu to też jest dla mnie jakiś taki, no rzeczywiście ważny utwór.
No z legendą już, tak.
Uważam, że to jest jakiś przepiękny i tekst, i przekaz, i oczywiście wykonanie. Więc padł strach, znaczy ten nerw, te tremy i takiego pragnienia, żeby tego nie zepsuć, był bardzo, bardzo duży.
Mhm. Nie wyobrażam sobie, miły, abyś na wojnę kiedyś szedł. Życia nie wolno tracić, miły. Życie jest po co? By kochać się.
Kochać.
Patrzcie, jakie to wszystko jest aktualne.
Tak, no w ogóle to jest akurat nieprawdopodobne, że to świadczy o wielkości tego tekstu, o wielkości Kory, o geniuszu tej artystki, że napisała przecież to w latach 80., to już wtedy działało w innej konfiguracji rzeczywistości.
Mhm. Ale wiesz, wtedy wojna też była next door.
Tak. Tak. Znaczy, i myślę, że jak doczekamy
Trochę inna, ale...
To była zimna wojna wtedy, nie?
kiedyś czasu,
Tak, trochę inna, ale wojna jest zawsze przez literę W, to wiecie, to...
Jakby dokładnie.
tak, wojna jest zawsze, ale też i tak jak miłość jest zawsze, ale nawet jeżeli doczekamy kiedyś, ludzkość doczeka czasu pokoju, to ta piosenka też, ten tekst, ta pieśń też będzie aktualny, bo też będzie o czymś, bo będzie o jakimś zaklinaniu rzeczywistości, będzie przede wszystkim o miłości, o bliskości, o tym, że życie jest warte życia.
A myślicie, że Kora marzyła o tym, żeby te jej piosenki żyły jak najdłużej, żeby Później tacy artyści jak wy dotykali tego tekstu po raz kolejny, tych melodii jeszcze raz.
Mi się, wiesz, ja właśnie jakiś czas temu słuchałem takiego jednego z ostatnich wywiadów Kory, taka dosyć długa rozmowa i ona wprost wyraziła takie trochę zdziwienie, a taką trochę potrzebę, że ona by bardzo chciała, żeby jej wszystko, bo ona napisała mnóstwo protest songów, że ona bardzo by chciała, żeby te protest songi były właśnie w użyciu, żeby ich słuchać, żeby je śpiewać i naprawdę mam gdzieś w uszach te słowa i też to było jeden z takich powodów, dla którego właśnie pomyślałem o tym, że jestem kobietą właśnie tak wprost z tym tekstem powinno zabrzmieć dzisiaj, w dzisiejszych czasach.
Mhm.
Ale zobaczcie, jaki jest w ogóle renesans. Mam wrażenie, że czyli Kora oczywiście dalej żyje, jak każdy wspaniały artysta, ale jest coś takiego, że bardzo wielu teraz twórców bierze się, mówiąc kolokwialnie, za Korę. I każdy, kto to robi, robi to oczywiście po swojemu, w swoim stylu.
Mhm.
Można dyskutować o tym, coś komuś bardziej lub mniej podoba, nie podoba, działa, nie działa.
Co się podoba komu, tak? Mhm.
W moim odczuciu bardzo wiele z tych rzeczy działa, bo to jest wspaniały materiał. Powstała teraz najnowsza też przecież biografia Kora się żyje.
Mhm.
Jest rzeczywiście w przestrzeni bardzo dużo Kory.
Po prostu jest pustka, a może przestrzeń tej pustki nie lubi. Wiecie, może my po prostu wszyscy genetycznie gdzieś tam tęsknimy za Korą, za nią, bo ona była postacią z olbrzymią charyzmą, ale też za tymi piosenkami, za tekstem.
Na pewno, no bo zostawiła, tak.
A też wspomniałaś o protest songach. Protest songi są zazwyczaj potrzebne w tych złych czasach. Czy my mamy złe czasy?
No mamy strasznie złe czasy. No wystarczy spojrzeć nawet, no i bardzo blisko. Wszyscy to wiemy, że świat jest w jakimś totalnym kryzysie, w jakiejś atrofii właściwie wszystkiego, emocji, bliskości, nie wiem, miłości. Nie mówiąc o tak strasznych kataklizmach jak wojna czy natura, czy to, co się dzieje w naturze, w ekologii, z ekologią, z klimatem, epidemię, no jakby wszystko, ale też mam wrażenie, teraz jechałam tutaj do was z przemiłym panem kierowcą, wie pani, ludzie ze sobą już w ogóle nie rozmawiają, ani z kierowcą w taksówce, ani ze sobą, nawet jak wsiądą, jadąc nawet na lotnisko na wakacje. Nie rozmawiamy ze sobą. Boimy się, nie umiemy, nie mamy tego wykształconego, boimy się powiedzieć o swoich poglądach, światopoglądach, przekonaniach albo nawet zdaniach czy gustach. Gdzieś rzeczywiście wycofujemy się w te swoje jakieś takie bezpieczne norki, które wcale nie są przecież bezpieczne.
Mhm.
Więc jest o czym opowiadać poprzez sztukę, jest gdzie, że tak powiem, używać tych chociażby protest songów.
Wiecie, a ja mam takie trochę wrażenie, że te czasy są zawsze ambiwalentne, to znaczy dzieją się w sumie i takie rzeczy, i takie, bo jest absolutnie pełna zgoda z tym, co mówisz, Magda, ale w sumie jak sobie porównamy nasze czasy obecne do czasów na przykład sprzed 80 lat, to czasy są super dobre i spokojne, nie? Więc jakby Nie wiem, ja mam takie mieszane uczucia właśnie, czy dzisiejsze czasy są gorsze czy lepsze, chyba są zawsze mieszane jakieś po prostu i w zależności od tego gdzieś w którym miejscu geograficznie się znajdujemy.
Mhm.
No dla Ukrainy są najgorsze, ale na przykład w krajach byłej Jugosławii lata 90. były najgorsze, nie? I tak dalej, że to gdzieś tak się... Dla Polski na razie w sumie jest nie najgorzej chyba, nie? Oczywiście mam nadzieję, że 15 października będzie lepiej.
No tak myślałam, że wcześniej czy później nawiążemy do wyborów, bo to absolutnie ma wpływ na naszą rzeczywistość.
Na szczęście mamy wybory i
Kora była bardzo zaangażowana.
Nasz głos, nasz los.
możemy na nie iść.
Tak, wszystko.
Kora była bardzo, bardzo zaangażowana w takie demokratyczne, prodemokratyczne działania, więc tak.
<laughs> Tak. I była też aktywna i aktywistką była, miała zdanie.
Ale też miała jaja. Ona miała zdanie i ona nie bała się go mówić. Czy w dzisiejszych czasach mało mamy takich artystów? Czy są tacy artyści, którzy są też tak charakterni, też mają tyle do powiedzenia?
To jest w ogóle ciekawe.
Czy to przez teksty, czy w ogóle? Bo ona przecież nie bała się mówić o tym, co myśli, o kim, o czym.
Ciekawy to jest w ogóle wątek, bo chyba nawet nie wiem, czy na taką krótką rozmowę jak dzisiaj, bo artyści dzisiaj...
No możemy sobie pogadać, najwyżej nas wyłączą. <laughs>
<laughs> Artyści myślę, że trochę mniej zabierają teraz głos w sprawach politycznych, bo ludzie są tak polityką zmęczeni, że to może wpływać
Odbiór ich sztuki, tak.
na odbiór sztuki, że wolą mówić sztuką coś przez swoje, nie wiem, piosenki, przez, nie wiem, sztuki wizualne, a mniej mówią o polityce wprost, tak jak to było kiedyś, że ktoś po prostu się opowiadał albo nie opowiadał za czymś.
Mhm. Wiecie, żyjemy w czasach dofinansowań, projektów,
No właśnie, na przykład jak się powie coś wprost, to...
Oczywiście, tego, czy ktoś straci pracę, tak, tak.
kampanii, tego, czy ktoś będzie miał na chleb, czy będzie miał na spektakl, czy będzie miał na płytę, czy ktoś go wyda, czy o nim napiszą, czy nie napiszą, czy go zaproszą, czy nie zaproszą.
Oczywiście. To są bardzo trudne wybory.
Kora chyba w ogóle nie myślała takimi kategoriami.
No, może była w tej szczęśliwej sytuacji i są artyści również dzisiaj, którzy mają ten komfort i nie muszą, nie wiem, aplikować za pracą do miejsc, w których nie chcieliby się pokazać, a są tacy, którzy muszą. I nie mając innego wyjścia lub nie mając innej alternatywy, to też trzeba uszanować. Ja też myślę, że ten podział i ta polaryzacja już tak długo też trwa w naszym kraju, w naszym społeczeństwie, że generalnie jest wszystko wiadomo, kto, gdzie, za kim, za czym.
Mhm.
Nie trzeba też tego tak, myślę, literalnie ogłaszać, choć są też tacy, którzy to robią, chcą, czują taką potrzebę, nie boją się. Natomiast generalnie <laughs> podział jest dosyć jasny. I wydaje mi się, że sztuka przede wszystkim jest po to, żeby poruszać na wielu poziomach i w każdej sferze i mówić, bo ponieważ my jako artyści jesteśmy bardziej słyszalni, to mądrze i z klasą, ale używać tych narzędzi, które nam dane są poprzez zawód, żeby mówić o rzeczach ważnych, żeby mówić o rzeczach istotnych, żeby budzić ludzi, żeby ich namawiać do rzeczy dobrych, do rzeczy istotnych, żeby nie spali, żeby wyszli tego 15 z domu, bo to, że nam artyści namawiają do pójścia na wybory, wydaje mi się być czymś absolutnie naturalnym, bo może ktoś zapomni, że tego 15 trzeba wyjść z domu.
Mhm. Dane są. Prześpi?
Prześpi na przykład, zaśpi.
<laughs> Prześpi.
Więc idźmy na wybory, bo możemy i doceńmy to, że możemy, bo kiedyś nie można było.
No właśnie. Tak, to jest przywilej, a nie obowiązek.
Tak.
Tylko w ten sposób trzeba to interpretować. Wtedy robi się od razu przyjemniej. Bo obowiązek kojarzy się z czymś negatywnym, a
Tak. Człowiek
Tak, to jest
przywilej to jest nagroda.
zawsze lubi zrobić coś wbrew i na przekór nie iść
przyjemne w sumie, nie?
<laughs> Nie iść, tak.
na przykład. Jak każą, to nie idę.
Każą to nie.
Przecież fajnie jest mieć władzę, nie? Więc w sumie wybory to trochę władza, więc jakby nie oddawajmy
Trochę władza, tak.
No tak, ale nasz głos, nasz los.
jej.
Wiesz, to jakby to my decydujemy, co się wydarzy 16 w tym momencie.
Dokładnie. Więc mamy władzę, bo my decydujemy, nie?
Mamy władzę, tylko nie możemy bać się jej użyć.
Miejmy nadzieję.
<laughs> A propos śpiewania, Magdo, jeszcze muszę cię zapytać, bo ty zaczynałaś od piosenki
Poezji śpiewanej.
poezji śpiewanej, tego nikt już nie pamięta, chociaż to było niedawno, w mieście mi bliskim, czyli w Olsztynie.
<laughs> Tak.
Ja jestem z Olsztyna właśnie i Magda tam...
A ja się urodziłam w Olsztynie, tak,
Tak, ja
Tak.
tam mam całą połowę rodziny, dalej tam mieszka.
też, ja też.
Tylko tak się zastanawiam, bo czy w ogóle śpiewanie, bo przez te wszystkie twoje artystyczne, aktorskie dokonania, no dla każdego, jak zapytasz gościa na ulicy tego chociażby, który tam idzie, kim jest Magdalena Cielecka, to on powie aktorką.
Poczekaj, sprawdźmy to.
Sprawdź.
<laughs>
Czekaj, uciekł mi.
Uciekł, no.
Przepraszam, kim jest Magdalena Cielecka? A, dziękuję. Aktorką.
Pozdrawiam!
No, to mamy to.
Mamy rzeczywiście, uf.
No widzisz, uff. I teraz moje pytanie.
Spróbuj teraz, kim jest Michał Pepol. <laughs>
Słuchaj, poczekaj, jak ktoś będzie szedł.
Nie będzie tak łatwo.
Nie będzie tak łatwo.
<laughs> Nie.
Ale...
Wiolonczelistą Magdy Cieleckiej.
La la la!
Między innymi oczywiście.
Wiolonczelista la la la. To Krzysi, tak.
A, wiolonczelista, la la la.
No pamiętacie to,
Tak.
Pamiętamy.
wiolonczelistka la la la. Dobrze, ale wracamy, bo chciałam cię zapytać o śpiewanie. Czy łatwo być twoim sąsiadem?
Tak. Aha.
Czy ty w domu, biorąc prysznic, goląc nogi, robiąc kawę, gniotąc ciasto na pizzę?
Ojejku, tak. Ja bardzo dużo śpiewam w domu i drę bardzo, drę też bardzo w samochodzie.
Drzesz? Drę? Mhm.
Czasem w duecie z Bartkiem, moim chłopakiem, ale drę rzeczywiście, lubię to bardzo. Wtedy mi też przychodzą do głowy pomysły i wtedy myślę sobie tak, dlaczego mi to w domu tak dobrze wychodzi? <laughs> Bo nie ma tremy. Sąsiedzi akurat są przyzwyczajeni, zresztą mam bardzo dobre stosunki sąsiedzkie.
Mhm. Masz mini recitale po 22 na przykład, tak?
Więc zastanawiam się, no ja dość późno chodzę spać rzeczywiście, więc czasem się zastanawiam, czy mi nie przeszkadzam, ale jeszcze nie dostałam takich sygnałów. Wiesz, no to śpiewanie zawsze rzeczywiście było w moim życiu i troszkę się w tym zawodzie przez to śpiewanie znalazłam, bo śpiewając te piosenki poetyckie, poczułam właśnie tego bakcyla i to, tak, i to środowisko, znaczy bardziej bakcyla sceny i też grupy ludzi i to ci ludzie powiedzieli mi i popchnęli mnie do takiego pomysłu, żeby w ogóle zdawać do szkoły teatralnej, bo ja nie miałam takich planów, nie miałam takiego imperatywu.
Aktorskiego.
Ale teraz to śpiewanie ciągle nie jest dla mnie łatwe i nie jest oczywiste, bo prostsze, bardziej oswojone, wytrenowane dla mnie jest wejście na najtrudniejszą scenę, na scenę albo przed kamerę. Natomiast śpiewanie, takie wyjście rzeczywiście na solo i nie kryjąc się za postacią, za konstrukcją sceny filmowej lub teatralnej, spektaklu, jest dla mnie trudniejsze i zawsze i do dzisiaj ciągle trzęsą mi się nogi, naprawdę.
Mhm. Trudniejsze.
I zasycha w gardle.
Tak? <laughs> Słuchaj, ja mam tylko kawę. Powiedzcie, czy jakaś trasa, czy gdzieś na żywo usłyszymy was? No, z płyty możemy posłuchać w domu, ale czy będzie jakieś wydarzenie, na którym gdzieś live będziemy mogli tej kory w waszym wydaniu posłuchać?
Właściwie jadąc tutaj, pojawił mi się w głowie pewien pomysł, ale nie mogę go powiedzieć jeszcze, bo jeszcze go nie konsultowałem z Magdą, ale myślę,
To ostatnie pytanie.
A, to dobrze, zawału nie dostała.
że <laughs> to się zdarzy.
Myślę, że to się zdarzy, byłoby fajnie, tak.
Jest parę możliwości jeszcze w tym roku. Ale rzeczywiście teraz można słuchać tego utworu w streamingach. Za 2 tygodnie będzie już winyl, ale też może powiedzmy na koniec, że powstało, właściwie już powstało coś bardzo, bardzo pięknego, co będzie towarzyszyć utworowi, czyli no, nawet nie chcę użyć słowa teledysk, tylko raczej takie art wideo, ale właściwie może też trochę reportażowe wideo.
Powiemy to? Tak, już możemy powiedzieć. Taka warstwa wizualna do tego utworu.
Po prostu warstwa wideo do utworu.
Już wkrótce.
Już wkrótce mogę tylko zdradzić, że za warstwę wizualną jest odpowiedzialny Wojtek Bojanowski i zrobił to tak, że mam gęsią skórkę, więc
Mhm. Wow. Dobra.
Pracujemy nad tym.
Staną wam włosy, wszystkie włosy na rękach, tylko trzeba tak, to Kochani, dziękuję bardzo, bardzo serdecznie.
Tak. Będziemy informować. Bardzo dziękujemy.
dzięki za zaproszenie.
Miłego dnia. Do widzenia.
Kończymy. Patrzcie, 20 po urwał mi łeb, ale tak, 5 minut temu powinnam już was pożegnać.
A to już dawno nas wyłączyli, tak?
Dziękuję wam bardzo
Żegnamy się i
Dzięki.
serdecznie i oddajemy głos do Onet Rano Wiem do studia.
dziękujemy za przedłużenie.
Trzymajcie
Miłego dnia, dzięki.
Do widzenia.
się ciepło i do jutra. Pa, pa, pa.